Cześć drodzy słuchacze, bardzo miło mi jest powitać Was na kanale Piekło jest tu. Zacznę dzisiaj nieco inaczej, ponieważ mam kilka słów prywaty. Jeśli ktoś chce przejść od razu do sedna, to zaznaczę w opisie, kiedy zaczyna się właściwa treść, ale jednak mam nadzieję, że jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia. Po pierwsze, dziękuję za wszystkie reakcje, zwłaszcza za Waszą aktywność w komentarzach. Bardzo cieszę się, że tak licznie do mnie wracacie. Jeśli ktoś słucha mnie nie subskrybując mojego kanału, ale ma do mnie choć troszkę sympatii, to zachęcam do kliknięcia subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi podcastami. Sprawi mi to dużo radości. Zapewne część z Was przyszła do mnie z kanału Hulaj Dusza Paranormalne i bardzo dziękuję autorce tego kanału, że opowiedziała u siebie moją tragiczną, ale też pokrzepiającą historię. Jeśli ktoś z Was nie jest fanem takiej tematyki, a chciałby posłuchać mojej historii, to zapraszam. Jest ona opowiedziana w serii Historie Widzów w odcinku 20 na kanale Hulaj Dusza Paranormalne i przedstawiona jest jako ostatnia. Nie jest straszna, więc nie ma się czego bać. A jeśli ktoś sceptycznie podchodzi do zjawisk paranormalnych, ale chciałby wiedzieć o mnie nieco więcej, to również zapraszam do odsłuchania. Jeśli autorka kanału słucha mnie właśnie w tej chwili, to chciałabym jeszcze raz podziękować za pokrzepiające słowa i w mailu, i w odcinku. Po drugie, jak zauważyliście, mam w zwyczaju odpisywać na komentarze, bo chcę być częścią społeczności, którą tutaj gromadzę, abyście czuli, że nie jestem tylko głosem. Każda interakcja z wami pozwala mi wyciągać wnioski, czy to z publikowanych treści, czy ze sposobu ich przedstawiania, a także jest wyrażeniem mojej wdzięczności za waszą aktywność i za wasze wsparcie. Nie ukrywam, że jestem w trudnym momencie życia, a tworzenie podcastów to mój sposób na radzenie sobie. Taka swoista terapia. Robię coś dla siebie, jednocześnie robiąc coś dla kogoś. Robiąc coś wyłącznie dla siebie, zazwyczaj sprawiało, że mój zapał okazywał się być słomiany. Teraz jestem na tej platformie już prawie 2 miesiące i z każdym dniem chce mi się robić to, co tutaj robię, coraz bardziej. Mogę powiedzieć śmiało, że jesteście moją motywacją. Póki mam okazję i skoro już się tak rozgadałam, chciałabym w szczególności podziękować moim bliskim za wsparcie, za to, że to oni namówili mnie do tego, abym spróbowała to robić, zwłaszcza moje siostry, które nie przegapiają żadnego odcinka. Wracamy już do, a właściwie przechodzimy już do dzisiejszej sprawy kryminalnej. Mój dzisiejszy podcast nosi tytuł Ona tego nie zrobiła.
Sprawa, o której dzisiaj porozmawiamy, ma już ładnych kilkanaście lat i pochodzi ze Starowej Góry. Maniakom kryminalnym na pewno ta miejscowość na myśl przywodzi historię zaginięcia rodziny Bogdańskich, bo właśnie tam ta pięcioosobowa rodzina, która zniknęła bez śladu, mieszkała. Natomiast tematem dzisiejszego naszego spotkania będzie inna historia, choć uważam, że tak samo tragiczna, tylko z zupełnie innych względów. Takich tajemniczych spraw kryminalnych, które zostały albo bardzo zaniedbane, albo zamknięte przedwcześnie, na naszym rodzimym podwórku również jest sporo. Choćby sprawa Jakuba czy Mateusza. Dzisiaj do tego grona chciałabym dorzucić sprawę Ewy. Równie zaniedbaną, równie tajemniczą, budzącą sprzeczne emocje, głównie chyba niemoc, frustrację i ogromny, ogromny smutek. Bohaterką dzisiejszego podcastu będzie 20-letnia dziewczyna, wchodząca właśnie w nowy etap w swoim życiu. W czerwcu 2003 roku Ewa ukończyła szkołę średnią i od października miała rozpocząć studia na Uniwersytecie Łódzkim. Do Łodzi ze Starowej Góry miała raptem 10 kilometrów. Była bardzo związana ze swoimi rodzicami, mieli bardzo dobry kontakt, żyli w dobrych relacjach. Ewa zazwyczaj zwierzała się im ze swoich rozterek, problemów, zawsze mówiła, gdy coś ją trapiło. Była dziewczyną na co dzień uśmiechniętą, lubianą w swoim otoczeniu. Zresztą ten uśmiech często zdobił jej twarz również na fotografiach. Wyglądała bardzo przyjaźnie, nosiła krótkie, takie przedramiona, włosy w kolorze jasnym. Raczej nie miała bujnego życia towarzyskiego. Bardzo lubiła spędzać czas w domu, z rodziną. Od dłuższego czasu tworzyła relację ze swoim narzeczonym Przemkiem. Myślała poważnie o tym związku, czuła się w nim szczęśliwa i bezpieczna. Miała spokojny charakter, była grzeczna, ułożona. Nie miała wrogów, ze wszystkimi, których znała, zawsze miło się przywitała, była uprzejma, życzliwa. Nie zrobiła nigdy nikomu nic złego i z nikim się też nie kłóciła. Ewa bardzo wyczekiwała roku akademickiego. Była podekscytowana tym, że rozpoczyna się zupełnie nowy etap w jej życiu. Mimo że prowadziła takie stateczne, pozbawione wielu wrażeń życie, cieszyła się na te studia. Była bardzo dojrzała, miała konkretne plany na swoją przyszłość. We wrześniu, kiedy o miesiąc dłuższe wakacje niż zazwyczaj, bo rok akademicki zaczyna się dopiero w październiku, dobiegały już końca, Ewa zaczęła się nieco denerwować tym wydarzeniem. Jednak cały czas była bardzo podekscytowana i nawet podświadomie zaczęła się na ten wyczekiwany dzień przygotowywać. Między innymi rozmawiała z mamą o tym, że musi na okazję nowego etapu w życiu zmienić fryzurę. Nadszedł dzień 25 września 2003 roku. Ewa po południu około godziny 14 postanowiła wybrać się do apteki przy ulicy Jerzego, żeby kupić potrzebne lekarstwa. W tym celu wzięła rower, ponieważ droga od jej domu do celu była troszkę dłuższa. W aptece zjawiła się około godziny 14:40.
Wtedy też zapłaciła za zakupy i była widziana tego dnia po raz ostatni. Gdy Ewa długo nie wracała do domu, rodzice poważnie się zaniepokoili. Dziewczyna nie wspominała, że ma coś do załatwienia, oprócz kupienia lekarstw, a zazwyczaj informowała rodziców o swoich planach. Zresztą Ewa była odpowiedzialna, słowna, punktualna, dlatego gdy minęło już parę godzin od momentu jej wyjścia z domu, rodzice zaczęli poszukiwania córki. Wieczorem około godziny 22, kiedy poszukiwania, które prowadzili na własną rękę, nie przyniosły oczekiwanych skutków, postanowili zgłosić zaginięcie Ewy na policji. Policjanci potraktowali to zgłoszenie bardzo poważnie i w nocy trwały dalsze poszukiwania, niestety bezskuteczne. Rodzice Ewy, nie mogąc spać w nocy, nie wiedząc, co przytrafiło się ich dziecku, wcześniej rano podjęli decyzję, że wznowią poszukiwania na własną rękę. Za cel obrali sobie przeszukanie okolicy i prześledzenie trasy, którą dziewczyna feralnego dnia mogła się poruszać. Wzięli szczególnie pod uwagę trasę między ulicami Jerzego a Centralną, gdzie do ich domu z apteki prowadził popularny wówczas skrót, z którego korzystało wielu mieszkańców. Na tej drodze mieścił się zagajnik, ale w dzień ta trasa, jak myślano, była całkowicie bezpieczna, zawsze ktoś w okolicy się kręcił. Ku ogromnej rozpaczy rodziców mama Ewy dostrzegła sylwetkę dziewczyny gdzieś pomiędzy drzewami. Dziewczyna była w pozycji półsiedzącej, była oparta o drzewo, a do szyi miała przywiązany sznurek, który jednocześnie przytrzymywał gałąź zwisającą około metr nad ziemią. O to samo drzewo, na którym była powieszona Ewa, oparty stał jej rower, a na jego kierownicy wisiała siatka z lekami, które wcześniej dziewczyna kupiła, i paragon za zakupy. I na podstawie tego paragonu, gdzie była podana godzina płatności, można było wytypować przypuszczalną godzinę zgonu dziewczyny. Między sznur a gałąź był wciśnięty scyzoryk. Mama Ewy, widząc go, wzięła go do ręki, zapewne chcąc przeciąć sznurek. Następnie wezwano policję i karetkę. Na początku na miejscu zjawili się policjanci ze Rzgowa, ale że teren Starowej Góry podlegał już pod Łódź, to za chwilę zjawili się łódzcy policjanci, a wraz z nimi ekipa telewizyjna. Biegły medycyny sądowej, będący na miejscu znalezienia ciała, od razu stwierdził zgon mimo wcześniejszych reanimacji dziewczyny. Lekarz stwierdził, że Ewa zmarła w wyniku śmierci samobójczej i zapewne dlatego wszelkie ślady obecne na miejscu zdarzenia nie zostały odpowiednio przez śledczych zabezpieczone, a wręcz zostały zadeptane przez kręcące się tam przeróżne ekipy, czy to przez służby, czy przez dziennikarzy. Oczywiście została przeprowadzona sekcja zwłok, która wykazała, że przyczyną śmierci dziewczyny było gwałtowne zaciśnięcie się pętli na szyi. Kategorycznie wykluczono wersję o zadzierzgnięciu, czyli biegły odrzucił wersję o tym, że dziewczyna mogła być duszona przez osobę trzecią. Również odrzucono wersję o zadławieniu.
Prokuratura oficjalnie zawiadomiła więc, że dziewczyna popełniła samobójstwo. To, co jednak dziwne i to, czego nie wzięto wtedy pod uwagę, to fakt, że na szyi Ewy znajdowały się dwa ślady po sznurze, tak jakby ten sznur był użyty do duszenia jej dwukrotnie. Jednakże w tej sprawie zostało już zamknięte postępowanie i prokuratura uznała zgon Ewy za samobójstwo. Gdy już ciało zostało zabrane z miejsca odnalezienia, rodzicom dziewczyny zaproponowano, żeby zabrali ubrania, jakie tego dnia miała na sobie. Na początku mama Ewy zdziwiła się tą propozycją, bo tak właściwie po co jej były te ubrania, które zmarła nosiła w dniu śmierci. Jednak potem zdecydowała, że jednak zabierze je do domu i prawdopodobnie to przyczyniło się do postawienia dalszych hipotez a propos zgonu dwudziestolatki. Po ochłonięciu już na spokojnie rodzice zaczęli się tej odzieży przyglądać i odkryli na niej jakieś dziwne ślady przypominające nasienie. Dodatkowo mama Ewy twierdziła, jakby na spodniach dziewczyny był ślad po możliwym ciągnięciu ciała po ziemi. Rodzice szybko udali się ze swoim odkryciem na policję. Ruszyły więc badania mające wyjaśnić te podejrzane substancje na spodniach zmarłej, ponieważ podejrzewano wówczas, że Ewa przed śmiercią odbyła stosunek seksualny, a właściwie być może została też zgwałcona, a potem zwyrodnialec, który ją skrzywdził, postanowił upozorować jej samobójstwo. Według przeprowadzonej sekcji zwłok było niemal pewne, że kiedy została na szyi Ewy zawieszona pętla i przytwierdzono sznur również do drzewa, to dziewczyna jeszcze żyła. Natomiast drugi ze śladów na jej szyi mógłby wskazywać na to, że była też duszona wcześniej, tak jakby ktoś zrobił to po to, aby straciła przytomność i wtedy mógł ją powiesić. To wszystko brzmi jak teorie spiskowe albo spekulacje, ale to policjanci rozważali tę wersję, więc to było jak najbardziej możliwe. Pozostało tylko znaleźć podejrzanego i ustalić właściwą wersję wydarzeń. Ku radości rodziców i wszystkich, którzy od początku nie wierzyli w wersję o samobójczej śmierci dziewczyny, okazało się, że te ślady ujawnione na jej odzieży są faktycznie śladami nasienia. Dodatkowo zabezpieczono jeszcze niewielkie ślady krwi należące do Ewy. Natychmiast więc wszczęto śledztwo pod kryptonimem Ewa w sprawie zabójstwa mieszkanki Starowej Góry. Na początku udało się wyodrębnić DNA mężczyzny, którego nasienie znajdowało się na majtkach i spodniach Ewy, dlatego też przesłuchano i pobrano materiał genetyczny m.in. od narzeczonego Ewy, ale nie pasował on do tego, który znajdował się na jej bieliźnie. O prawdopodobny gwałt policja podejrzewała też mężczyznę mieszkającego niedaleko, a który był widziany tego dnia w okolicach miejsca odnalezienia ciała z plecakiem. W Starowej Górze mówiło się, że coś jest z tym chłopakiem nie tak, że prawdopodobnie kiedyś mógł kogoś skrzywdzić i miał już wyrok na koncie. I to głównie te pogłoski zaprowadziły go na komendę. Jednak jego udziału w morderstwie nie udowodniono.
Ponieważ ciało Ewy zostało znalezione kompletnie ubrane, brano pod uwagę hipotezę, że sprawca gwałtu zabił ją dopiero po tym, jak już dokonał czynu, czyli gwałtu, i po wszystkim pozwolił jej się samej ubrać. W przeciwnym razie ciężko uwierzyć, aby sprawca ubrał ofiarę tak dokładnie już po jej śmierci, bo ponoć nie jest to takie łatwe. Mimo usilnych starań policjantów nie udało się odnaleźć choćby jednego realnego podejrzanego o dokonanie tej zbrodni. Śledczy zakładali przeróżne scenariusze. Szukano winnych wśród pracowników sezonowych, którzy przyjeżdżali wtedy do Starowej Góry na zarobek. Szukano tropów nie tylko na terenie tej miejscowości, ale także w całej Polsce. Nikt jednak ani nic nie widział, ani nic nie słyszał, co może dziwić i dziwiło rodziców Ewy. Twierdzili oni, że okolica, w której Ewa została odnaleziona, była uczęszczana praktycznie cały czas, zwłaszcza w godzinach popołudniowych, a w takich właśnie zginęła Ewa, bo ludzie wtedy wracali na przykład z autobusu z pracy czy ze szkoły z Łodzi do swoich domów. I to niemal niemożliwe, że nikt nic podejrzanego nie zauważył. No, ale jednak świadków jako takich nie było i policjanci nic więcej nie mogli w tej sprawie zdziałać. I pomimo wielkiej radości, nadziei, oczekiwania rodziny na pozytywny wynik śledztwa, już w marcu 2004 roku, czyli nawet nie rok, a pół roku później, prokuratura rejonowa w Łodzi ku rozczarowaniu i rozpaczy rodziców umorzyła śledztwo z powodu niewykrycia sprawcy. Rodzice oczywiście podjęli walkę o wznowienie śledztwa. Uważali, że nie zostało zrobione wystarczająco dużo i władze za szybko się poddały. Poza tym mieli też kilka zastrzeżeń do działań prokuratury. Ponoć prowadząc czynności wyjaśniające, w prokuraturze pomylono miejsce zbrodni. Poza tym nie wzięli pod uwagę osób, które rodzina denatki wskazała jako osoby mogące mieć coś wspólnego ze śmiercią ich córki. Nie wyjaśniono także, co scyzoryk, który nie należał do Ewy, robił na miejscu odnalezienia zwłok. A ten scyzoryk posiadał zabrudzenia, ślady jakby zaschniętego cementu, więc myślę, że to byłby w miarę ważny dowód, gdyby śledztwo potraktowano poważnie i można by chociaż spróbować ustalić właściciela tego przedmiotu. I zauważyli jeszcze jeden ważny szczegół pominięty w śledztwie. Z palca dziewczyny zniknął pierścionek, a dokładniej obrączka. Ewa się z nią nie rozstawała. Ta obrączka miała dla niej charakter symboliczny i była to rzecz, do której miała wielki sentyment i jej w ogóle nie ściągała. Natomiast w dniu odnalezienia jej ciała na palcu tej obrączki nie było. Nie było jej także nigdzie w domu. Nie wiem, czy na skutek zażaleń rodziny, czy może dzięki jakimś nowym śladom czy tropom, prokuratura podjęła decyzję o ponownym wszczęciu postępowania.
Na podstawie wyodrębnionego kodu DNA zaczęto intensywne poszukiwania sprawcy. Ekipa z magazynu kryminalnego 997 zjawiła się też w Starowej Górze i nagrała swój materiał i przedstawiła swoją rekonstrukcję zdarzeń, mając nadzieję, że być może emisja programu przyczyni się do odnalezienia właściciela śladów biologicznych na ubraniu Ewy albo chociaż kogoś, kto miałby jakieś istotne informacje dla śledztwa. Hipoteza ekipy z 997 bazowała na tym, że Ewa znała swojego zabójcę i poszła z nim w głąb tego zagajnika dobrowolnie. Tam stawiała opór przed zbliżeniem i to przyczyniło się do zamordowania jej przez gwałciciela. Starania magazynu jednak nie przyniosły żadnych pożądanych efektów i w chwili, gdy odcinek miał swoją emisję, a było to bodajże 6 grudnia 2004 roku, śledztwo było już ponownie zamknięte, a motywacją i powodem ku temu było oczywiście niewykrycie sprawcy. Pomimo że prokuratura podjęła decyzję o umorzeniu, policjanci prowadzący tę sprawę dostawali po wyemitowaniu odcinka w programie Magazyn Kryminalny 997 mnóstwo sygnałów, ale mieli związane ręce, ponieważ śledztwo oficjalnie było już zamknięte. Prokurator zapowiedział jednak, że jeśli jakikolwiek ślad w tej sprawie okaże się na tyle prawdopodobny, żeby prognozy na rozwiązanie tej sprawy były pozytywne, to śledztwo zostanie wznowione. Rodzice Ewy wzięli sobie te słowa do serca i mieli oczy i uszy szeroko otwarte. Na własną rękę szukali jakichś śladów, słuchali tego, co mówili ich sąsiedzi. Każdy, nawet najmniejszy znak był dla nich istotny i od razu biegli z nim na policję. Tata Ewy dostał od kogoś informację, że w okolicy odbywała się jakaś impreza zakrapiana alkoholem i podczas niej pewien mężczyzna chwalił się, że to on brał udział w morderstwie Ewy, a wraz z nim jego koledzy. Ściślej to 5 kolegów. Oczywiście rodzice Ewy tę informację potraktowali jako cenny trop i próbowali wyciągnąć więcej informacji. Ale temat w Starowej Górze jakby nie istniał. Nikt więcej nie odważył się dodać w tej sprawie nic. Prokuratura nie wznowiła śledztwa aż do tej pory. Rodzice byli i zapewne w dalszym ciągu są bardzo rozczarowani tym, jak łatwo odpuszczono wyjaśnienie sprawy śmierci Ewy. Nie byli w stanie i zapewne nigdy nie będą pogodzić się z finałem tej sprawy. Tymczasem odwiedzają grób Ewy praktycznie codziennie, rozmawiają z nią, nawet o sprawach codziennych, po prostu po to, aby ten głaz z ich serca zelżał chociaż odrobinę. Tata dziewczyny obiecał, że nigdy się nie podda w poszukiwaniu prawdy i doprowadzi przed sąd osobę winną cierpienia, a potem śmierci jego córki.
To już wszystko, czego w tej sprawie udało mi się dowiedzieć. Informacji nie było za wiele, ale odkąd tylko przeczytałam zarys tej sytuacji, wiedziałam, że warto się tym podzielić z wami. Sprawa jest niesamowicie zagadkowa i trafia u mnie na listę tych, których rozwiązanie bardzo chciałabym poznać. Ewa była śliczną, młodą, pełną życia dziewczyną, oczkiem w głowie swoich rodziców. Bardzo mi smutno, kiedy myślę o tym, jak bardzo doświadczył ich los, co im zabrał i w jakim stanie ich na tym świecie zostawił. A co wy myślicie o tej sprawie? Może ją znacie, może słyszeliście kiedykolwiek, może pochodzicie z okolicy i znacie więcej szczegółów, na przykład co się mówi w Starowej Górze o śmierci Ewy? Pozdrawiam wszystkich i ściskam, bo może akurat dzisiaj ktoś właśnie tego potrzebuje.